Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na film z udziałem drużyny A w 2024 roku. Dzisiaj będzie lot na 10 km. Jestem przy salonie BMW. Drużyna liczy dzisiaj 77 gołębi. Jest pogoda bardzo dobra. Niebo bezchmurne. Gołębie, jak widzimy, są bardzo rozpierzone. A pokażę, tutaj widać, bardzo gołębie są rozpierzone. Na lotach trzecie loto. Tak gołębie są rozpierzone, ale no muszą dawać radę, nie mają wyjścia. Ciężko im po prostu startować. Tu jest salon BMW. Tam jest hurtownia Zbyszko. Salon BMW. Także tu jestem. I zaraz startujemy. Jeszcze raz prezentacja drużyny. Pogoda dzisiaj dobra, bezchmurna. Wiatr jest trochę. Zobaczymy, jak drużyna będzie pracować. No, część gołębi wraca razem, ale część zawsze są rządziciele i niestety wracają na oddzielną rękę. Wracają solo, jak ja to mówię. One się tak przyzwyczaiły. Startujemy, bomba w górę. Aby tylko nie zahaczyły o coś. Wystartowały ciężko. O kurczę, drzewa. Drzewa ciężko, słup, ale jakoś podniosły się. Ciężko, ciężko, bardzo ciężko mają. Aby tylko nie zahaczył któryś. Później to już się rozbujają o słupa. Ja się nagrywam pod słońce. Słońce świeci prosto w kamerę. Widzę, że tam odskoczyło kilka. Nie wiem, jak to się nagrywa, bo słońce mi prosto świeci w twarz. Widzę, że jeszcze odskoczyło coś. Świeci mi słońce, kurczę. Nie mam <clears throat> za co się schować.
Tak nagrywam na czuja, ale wiatr jest spory. Myślę, że coś się nagrywa, ale będzie źle nagranie, bo słońce akurat idą w słońce, a słońce świeci prosto w oczy. Idę dołem, dołem, spory wiatr jest. Dla Wincentów. <clears throat> Ale coś się tam już wyrwało. Mówię, nagrywam na czuja, bo słońce świeci. A one prosto na słońce trochę poszły.
Wraca drużyna A. Widzimy już gołębie na niebie. Przyleciały z drugiej strony budynku. Grupa jest bardzo duża. Grupa została wypuszczona z ulicy Warszawskiej przy salonie BMW naprzeciwko napojów Zbyszko. Wszystkie krążą razem. Miały do pokonania 10 kilometrów. Trochę się na nich naczekałam, ale widzę, że wszystkie trzymały się razem. Nie przyszedł jeden, który rozpoczął to siadanie. Pogoda bardzo ładna. Lekkie podmuchy na pewno ich prowadziły do domu. Zresztą dzisiaj strasznie było na niebie bardzo dużo siwych gołębi, więc widać, że ptaki szybko sobie radzą w lataniu. Nie ma żadnej chmury. Siadły gołębie na siacie. Nie wiem, ile zostało wypuszczonych, prawdopodobnie 77, ale zapomniał właściciel napisać ile. Duża grupa, wszystkie gołębie były razem i bardzo krótko krążyły nad domem. Jest ten piękny z białym łebkiem, czarny.
Część siadło też na budynek, więc odpoczywają sobie. Poczekamy trochę, bo może jeszcze jakieś dolecą. Ja zawsze mówię, że ja ich nie znam, więc nie wiem, czy to wszystkie, czy nie wszystkie. Nie są chyba zmęczone, bo podrywają się i zlatują na ziemię. No ale miały do pokonania 10 kilometrów, więc to jest już spory odcinek. Ale widać, że znają drogę do domu. Właściciel o nich dba, dobrze ich karmi, więc wracają do niego jak bumerangi. Zaraz jak zawsze siądą mu na kolana, będą mu z ręki jadły. Myślę, że jeden rozpoczął to, a teraz to już wiele tych gołębi poszło w jego ślady. I kiedy siada na krzesełku i bierze ziarenka, to tak się dopychają do tego, że nie jest to jeden, tylko już kilka. Zaufało mu i je z ręki. Śmieję się zawsze, że gołębiarze to powinny zapisać się do cyrku, bo tam też różne są pokazywane z gołębiami ewolucje. To by się nadawali. No ale póki co to najważniejsze, że właśnie gołąb, taki mały ptak, potrafi zaufać właścicielowi. Świadczy to dobrze o nim. Są spokojne, siedzą na siacie. Muszę się trochę wycofać, bo sąsiad podgląda to wszystko. Już wyszedł z balkonu, więc pokażemy jeszcze trochę ziemi. Najgorsze w tych gołębiach to jest to, że strasznie gubią pióra. I całe podwórko i wszędzie naokoło to nic innego, tylko pióra i pióra i pióra. Nie ma bardzo jak to zbierać, bo to drobnica. Pogoda jest w tym roku bardzo ładna, więc nie zmywają to deszcze, tylko zalegają podwórko. Psy też wiedzą, że to ich gołębie, więc nie reagują na przylot.
A rano przyleciał też ten siwy nasz słynny, który tak upodobał sobie podwórko. Naturalnie jeden z piesków moich zareagował szybko, szczekając, że coś jest obcego. Kiedy wyszłam na taras, okazało się, że właśnie nasz siwy gołąb jest. Ale pobył trochę, pobył i uciekł. Wróci jeszcze na pewno, jak zacznie się sypanie ziarenek. Właściciel, kiedy wróci, to ich policzy. Zobaczy, ile ich jest. Tam duża grupa sobie rozsiadła się i też grzebie w ziemi, ale na niebie nie ma nic. Zresztą przyleciały te gołębie z drugiej zupełnie strony. Jakoś upodobały sobie przylatywanie zza domu. I to jest trudno wyłapać chwilę, kiedy właśnie ich widać na niebie. Chociaż raz jeden, nie wiem skąd one wtedy przylatywały, było ich widać na niebie całą grupę. Ale tylko raz. Jeszcze siwe się pałętają po niebie, latają sobie. 10 kilometrów znaleźć drogę, to trochę sztuka jest. Ale widać, że trzymają się razem i nie wyrywają się samodzielnie, jakby wiedziały, że w grupie zawsze jest bezpieczniej. O dziwo nad naszym terenem nie latają ani jakieś jastrzębie, ani sroki, które też lubią wystraszyć gołębie. Jednego razu pamiętam, że przyleciał do nas na podwórko jastrząb, złapał gołębia w szpony i to był taki duży ptak, że ja byłam, po raz pierwszy go widziałam i byłam nim zdziwiona, ale wystraszony pozostawił tego gołębia i nie zabrał. I to tylko raz było. Pod siatą też jest poruszenie. Już widzą gołębie, że w siacie siedzą ich inne. Też rozkładają skrzydła i czekają też na to, żeby ich wypuścić na ziemię. Kolejne na niebie pokazują się siwe albo jakieś inne ptaki przelatują.
Drużyna A wypuszczona była właśnie z warszawskiej strony Warszawy jadąc. Tam jest taka stacja, no takie BMW naprzeciwko produkcji tych napojów Zbyszko. To miejsce dobre do puszczania, bo jest duża przestrzeń, więc kiedy wzniosły się do góry, myślę, że od razu obrały kierunek na swoje miejsce pobytu. Patrzmy, jak czarne pięknie siedzą. Brązowy też jest jeden na siacie. Czarne na dole. O i tam też przy daleko brązowy chodzi sobie z białym ogonem. Minęło już ile tu? 6 minut. No, nawet więcej. 9. Żaden gołąb nie doleciał. Więc pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają te filmy i zapraszam do kolejnego lądowania drużyny A. Do widzenia.
Witam wszystkich. Teraz ja przyjmuję nagrywanie. Dzisiaj był lot na 10 km. Przy salonie BMW. Tyle gołębi wróciło. Widzę, że za dużo, dużo jest, ale brakuje kilka. Zaraz zobaczymy, bo widzę, że koloru widzę nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwóch nie ma koloru, wyszwancy. Dużo wróciło, ale brakuje sporo. O, o. O. Proszę bardzo, już mi się dają. Kurczę. O. Już mi się dają tutaj. Proszę bardzo. Jeszcze nic nie sypałem. A już mi się dają tutaj na kolana i lecą. Także brakuje trochę, widzę. Wyszwancy na pewno dwóch nie ma. Na pewno czarnych nie ma. Czerwone są. Trochę kilka sztuk brakuje, no ale trudno.
Tyle wróciło gołębi przede mną. Widać, część drużyny pracuje zespołowo. O, proszę bardzo. Się czwarty upomina. Teraz muszę sypnąć trochę na ziemię. Gołębie czekają, tylko czekają jak ja przyjadę. Tylko stołeczek tu wystawię, tylko usiądę, to od razu na kamerę, <laughs> na telefon i siadają. Ale widzę, że sporo widzę brak tutaj. <laughs> No muszę dać zaraz wszystkim. Gołębie są naprawdę łaskawe, ale mówię, po każdym przylocie dostają nagrodę, jedzenie, dostają drobne. Także tak to u mnie wygląda. Dużo wróciło, bardzo dużo, ale brak, ale mówię, nie będziemy dzisiaj dogrywać spóźnialskich. Zaraz ich tutaj dam im jeść, puszczę do gołębnika i zobaczę, co będzie wracać później. No widać, że drużyna zaczyna pracować zespołowo. Tutaj czarny się pcha, tak samo. Wyszwanc. Dobra, damy wszystkim. Że myślę, że lot na tą chwilę to jest udany. Nie ma chyba dwóch kolorów czarnych. Widzę 2, 3, 4, 5, 6, 7. To jednego wyświanca brakuje. Wyświance tak by były wszystkie. No dużo, dużo, dużo jest. Nie był ciężki lot, widać, dla gołębi. O, mój celebryta tu już leci. No celebryta, proszę bardzo. Nie ma tutaj nic, on se tu siada. Masz puszki, jest. O. Proszę bardzo, to jest celebryta z zeszłego roku. Jasny na ciemnym ogonie. Też wracał indywidualnie. Teraz się nauczy, widzę, że z drużyną pracować. Także dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Przy każdym zapraszam w każdy piątek na godzinę 18 na film z udziałem drużyny A. Zawsze podam przy następnym notowaniu, ile zginęło. Pod filmem napiszę, ile nie wróciło, bo tu wyświanca na pewno nie ma. Czarnego jednego. Tam coś odbiło, widzę. O, następna siada. Proszę bardzo. Ale to widzę, że niektóre siadają nowe. Bo niektóre siadają, widzę, że głodne są trochę. Także pozdrawiam wszystkich, hejka i do następnego filmu z udziałem drużyny A. W każdy piątek o godzinie 18 będzie film z udziałem drużyny A.
No dobra, dam wszystkim już teraz, bo za chwilę otworzę drzwiczki, powchodzą. <laughs> Ale on jest ten jasny, to jest po celebrytce, co była, miała film taki, co nam się da na kamerę na głowie. I po jasnym od Marka z Rożek, tamten też daje radę. Zaraz zobaczymy, nie wiem czy jest. Tamten też przychodzi oddzielnie sam, nie wiem czy jest. No brakuje, jak brakuje, to mówię kilka sztuk. Także tym się nie przejmujemy, dolecą. Dobrze, nie to nie. Na gołębie są bardzo rozpiżone, jak widać. Trzecie lota, duże lota zwrócają. Tak jak ten białogon, no ciężko mają startować, ale na razie dają radę, no. Także kończymy nagrywanie. Zapraszam każdy piątek o godzinie 18. Film z udziałem drużyny A.